Dokładnie rok temu rzuciłam alkohol i w moim życiu wydarzyło się te pięć rzeczy, których nie zmieniło za mnie nawet afirmowanie. Zbudowałam sprawczość i to nie dzięki wizjom z trzeciego oka, tylko dlatego, że powiedziałam nie i się tego trzymałam. Self-concept mi nie podskoczył i ja go zwyczajnie zbudowałam każdym wypowiedzianym nie. Wolność, bo jak się okazuje, mój fun, moja zabawa, mój nastrój wcale nie leżą w kieliszku prosecco. Moja skóra. No tutaj sprawa jest bardzo prosta. Nie truję się, więc błyszczę. No weź, ze mną się nie napijesz. A no właśnie, nie napiję się, skarbie. I to nie nie dotyczy już tylko alkoholu. To nie leci wszędzie tam, gdzie do tej pory mówiłam, nie, no dobra, może być, okej, spoko. Dzięki temu moje manifestacje przestały krążyć jak satelity, a zaczęły się w końcu materializować i lądować. A ja już nie zamulam, nie uciekam, po prostu działam. I tej pięknej wolności poświęciłam cały moduł w Twórczyni. I to nie jest tylko o piciu. To jest o całym stylu życia, który przestaje cię sabotować, bo wybierasz w swoim życiu wolność i sprawczość. I teraz czas na kolejną rzecz do wyeliminowania. Halo, cukrze, czy to ty? Ty słodki sabotażysto, czas się pożegnać. I nie, tutaj nie chodzi o kontrolę. Tutaj chodzi o tę wolność, o uniezależnienie się od wszystkiego i wszystkich. Skomentuj twórczyni i wskocz ze mną do wolności.